Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Mad Max, w którym udam się, tak jak mówiłem na zakończenie ostatniego, do wyścigów śmierci. To są ostatnie wyścigi śmierci na tym terenie. Później po ukończeniu tych wyścigów będę chciał znaleźć pola minowe, które pozwolą mi oczyścić to miejsce w stu procentach. I zajmę się już zadaniami pobocznymi w sumie dla spojówki. Później pewny, pewnie będę mógł, mógł odwiedzić wszystkie miejsca poszukiwań dostępne w grze. A powoli już będziemy się kierować ku Czarnemu Miastu, bo w sumie tylko to nam zostało.
Be vigilant for the boom boom fields in this region.
Więcej raczej nie planuję. Obozy już wszystkie zostały przejęte w stu procentach. Także ewentualnie w ramach głównego wątku fabularnego czeka nas jeszcze walka ze Zgniłozębem
Keep the car safe. Hero!
i Skrotusem.
Oh, I saw you bring down the Tyrant's Lash, camp of camps. Inside the tower next to it, I heard tell of a great dew collector, giant tub. Maybe something you need?
Dobra, czyli on mówi o tym, co już przejęliśmy dawno temu.
Witness their dreaded approach.
Dawno temu, ze dwa odcinki przynajmniej. Na zlecenie spojówki. A teraz dobra, wróćmy do celu nadrzędnego. A może nie tyle co nadrzędnego, co... O, i przy okazji pole minowe udało mi się odkryć. No to będzie przynajmniej zaoszczędzony czas na poszukiwanie jednego pola minowego z dwóch. Bo jak widzicie, tu zostały tylko pola minowe na tym terenie. Wyścig śmierci. I będziemy lecieć do tego zadania, jakie dostaliśmy od spojówki. Jeszcze chyba jest jeden projekt do zrealizowania w twierdzy spojówki, który mam kompletny, to jak przy okazji będę tam, to wykonam. Tak jest, dobra, wyścigi śmierci. Trudny przejazd się nazywa wyścig. Co to jest? Złom ekipa sprzątająca. Zanim wezmę udział w tym wyścigu, to też wezmę ten projekt, przeszukam, bo to jest jeden z jeden. Czyli raczej nie powinno być problemu z przejęciem tego, chyba że będzie gdzieś podziemny, ale nie widzę, że już projekt jest.
Dobra, czyli szybkie przejęcie projektu i wyścig śmierci. Lecimy z polami minowymi. Dobra, jak dobrze pójdzie, to uda mi się w sumie wszystko ogarnąć w trakcie trwania tego odcinka. A tu co jeszcze zostało do znalezienia, że to miejsce nie jest splądrowane w stu procentach? Dwa złomy. Dobra, jeden jest tu, to drugi podejrzewam, że jest po drugiej stronie ulicy. O, oczywiście.
Oh no. There's something chilling about this place.
You, your fame echoes amid the rumble of iron beasts and the screeching and howls of the speed freaks.
Jazda w rozproszeniu. Dobra, bierzemy ten.
Come, let's race.
I lecimy. Mam nadzieję, że nie będą wyścigi za długie i za trudne. W miarę szybko się je ogarnie, żeby móc kontynuować. No dobra, zaraz pozbędę się konkurencji, chociaż nie mam już za dużo amunicji. Dobra, ostatni nabój został mi w strzelbie, czyli muszę trafić w zbiornik z paliwem. Okej. No dosyć szybko się oddala ten pojazd. Kurde, nie tak, nie tak. Jeszcze coś ciągnę pod kołami, co mnie spowalnia dodatkowo niestety. No i dobra, udało się. Na pewno dojedziemy pierwsi, bo wszystkich innych wyeliminowałem. I teraz jedyny przeciwnik to czas.
Kurde, trzydzieści sekund. Chyba nigdy tak na styk mi nie szło w tych wyścigach jak w tych. Ale raczej powinienem zdążyć bez problemu. Dobra, jest. Kontynuujemy. Co teraz zostało? Dobra, i tak muszę do twierdzy spojówki się udać po łazika z Dinki D. Dobra, to mogę zrobić. Tu jest ten projekt do rozbudowy, który jestem w stanie zrealizować.
I can't believe we got it.
Dobra, i teraz łazik muszę Chumbucketa wziąć, żeby móc pole, pole minowe wyeliminować.
Which way?
Okay, pierwsze pole minowe jest w sumie niedaleko. I od niego zaczniemy, żeby nie przedłużać i nie szukać bez sensu następnego. Także idziemy do tego, co już jest odkryte.
Good boy.
Okej, dobra. Czyli tutaj jest jedno pole minowe, które odkryłem już wcześniej. No tak na styk myślałem, że akurat wysiądzie na minę. Ale udało się. Dobra. Ostatnia mina. I niestety ostatnie pole minowe trzeba będzie szukać w ciemno. Dobra, gdzie by tu jechać? No. Próbuję pojechać od obozu do obozu, żeby znaleźć może akurat szczęście dopiszę i trafi się gdzieś po drodze. Kolejne pole minowe. Też nie wiem, czy nie lepiej będzie kontynuować jazdę w drugą stronę, bo w sumie trasa, którą pokazuje mi minimapa, to jest ta sama trasa, którą przyjechałem z tutaj. A jak przyjechałem tą samą trasą, to raczej wątpię, że znajdę to pole minowe, wracając się po swoich śladach. Dobra, to też nie będzie tutaj na pewno. Czyli trzeba jechać gdzieś indziej, w inne miejsce, w innym kierunku. Może tu będzie gdzieś jakieś pole takie z widocznymi wrakami, które są charakterystyczne w sumie dla pól minowych.
Co jest w tym miejscu poszukiwań? Sam złom. Dobra, no to na razie sobie daruję przeszukiwanie dla samego złomu. Bardziej mnie ciekawi, ile jeszcze mogłoby zostać odcinków do końca, skoro już wszystkie obozy są przejęte. Zostały tylko w sumie zadania z głównego wątku i też kilka zadań pobocznych, chociaż też nie jestem w stanie określić, ile tych zadań pobocznych będzie i jak długie one będą, bo z tych wszystkich, które do tej pory udało mi się zrobić, no to żadne jakieś nie zajmowało nie wiadomo ile czasu. Także mam nadzieję, że nie będzie źle w tym aspekcie. O, tam co się dzieje w ogóle? No, ra- raczej wątpię, żeby tu było gdzieś pole minowe. Będę musiał chyba odbić w lewo. No, ale nie tutaj, tylko tam. Dobra, gdzie może być to pole minowe? Kurde, już przejechałem chyba cały ten teren. A Dinky D jak nie reagował, tak nie reaguje. Może gdzieś tam, chociaż wątpię, bo to są takie jakieś kaniony bardziej. Tam na dole też nie widzę, żeby coś było.
Dobra, nie zauważyli mnie. Kurde, gdzie ja jestem w ogóle? W złą stronę pojechałem. Ja się dziwię, że nie reaguje pies, skoro jeżdżę na terenie, gdzie mam już wszystko w stu procentach odkryte. Okej, teraz będę musiał jakoś odbić w lewo. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale poczekam jeszcze do skrzyżowania głównego. Dobra, tutaj w lewo, żeby wjechać na ten teren ostatniego poszukiwania pól minowych. Dziwna sprawa, że pies w ogóle nie reaguje. Tu jest jakieś pole minowe, ale to już jest chyba to, które rozbroiłem teraz. Mi się tak wydaje.
Lead the way.
Okej, dobra, mamy ostatnie pole minowe. Udało się.
Let's do this, dog.
Dobra, poczekam, aż oni sobie wbiegną na tą minę. Dobra. Przynajmniej pomogli mi rozbroić pole minowe. Zagrożenie wyeliminowane w stu procentach. Czyli udało się do zera wyeliminować wszystko. I teraz można zająć się zadaniem, zadaniami z wątku głównego. Czyli tak, w pierwszej kolejności chciałbym się teleportować w to miejsce. I stąd przejedziemy, żeby zrobić zadanie poboczne dla spojówki.
I see, I see, you're back now. <laughs>
Czyli tak, musimy udać się do miejsca spotkania i przejechać chyba przez ten tunel, który wysadziliśmy dla twierdzy Jetta. No, czyli wszystko się tak zazębia. Tu wysadziliśmy tunel dla twierdzy Jetta. Przez ten wyłom w tunelu musimy zrobić coś dla twierdzy spojówki. I tak pewnie jeszcze będzie krwistobrody coś tam chciał. Ale dobra, zobaczymy najpierw, o co chodzi.
Oh, the scorching lamp rises.
Co to jest? Ktoś tu przyszedł. Czego on tu chce?
Sit tight.
Hear me. Hear me not. Just to give thank yous to uses. I can now deal direct with Pink Eye. Don't gotta go through the jaw no more. Don't gotta pay no Scrotus's hatchet men. Thanks to uses. Thanks extended.
Okej, wydmy, czyli tutaj nie ma nic do odkrywania, nic do przejmowania, to spokojnie mogę udać się do miejsca zaznaczonego na mapie, żeby wykonać to zadanie dla spojówki, chociaż łatwo nie będzie, bo widzę, że tu w większości się poruszamy po piasku. To jest utrudnione, utrudnione poruszanie się strzępków historii, nie wiem, już chyba nie, nie ma sensu też szukać tych strzępków historii, skoro wszystko mamy już poodblokowane. A projekty do spojówki wykonamy wykonując dla niej zadania poboczne.
These dunes, a great tempest of sand raged here in the dark days. Drowned and dried the flesh of man and machine alike. Buried all in shallow graves, and the storms still come.
No, sam złom w sumie w tych miejscach poszukiwań, także bez sensu, żeby to robić.
Yes, best be quick about it.
This must be the first spot. Put up a flare to get the bearing.
No dobra, czyli to był pierwszy punkt, teraz gdzie jest drugi? Okej, drugi jest jeszcze głębiej w tym, w tych wydmach całych. Ale polecę w linii prostej, będzie na pewno szybciej niż miałbym gdzieś tam ulicą jechać. No trochę widać, że brakuje mocy Archaniołowi z V sześć. Podejrzewam, że z V osiem będzie dużo większa moc i będzie sobie dużo lepiej samochód radził jeżdżąc po wydmach. Ale póki co trzeba się zadowolić tym, co mamy.
There it is.
No to Menda nie widział, że daje znak. Mógł poczekać z tym atakiem. Dobra, i co teraz? Czy ja mam... A nie, jeszcze jest trzeci punkt do oznaczenia. Myślałem, że już mogę wracać do twierdzy spojówki, ale chyba nic z tego.
I think she said to look between the two flare signals.
Just gotta find an overlook that shows the in-between spot.
Ah, I see, I see. You have your ways. Finally inspired. Not for me to question. No, no. Where the angel flies, I too shall follow.
This should provide a good enough view.
You a what? Say, there's nothing here? Uh, only sand.
I na co ja mam patrzeć? W sumie nic ciekawego tu nie ma. Dostań się do trzeciego punktu, dostań się do trzeciego punktu, dobra. W sumie jest oznaczenie, oznaczone. Kurde, dobra. To jest chyba ostatnie miejsce. Dostań się do trzeciego punktu. Tu jest trzeci punkt, tu już byłem. To teraz chyba się teleportuję do miejsca wyścigu. I w kolejnym odcinku udamy się do tutaj, w to miejsce. A teraz dziękuję wam za uwagę, no i widzimy się jutro. Na razie, cześć.